Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy robili demontaż telefonu Nokia 203, w sensie telefonu Nokia 3310, sorry za pomyłkę. Więc no, po pierwsze ściągamy klapkę, wyjmujemy baterię, jeżeli potrzeba to też kartę SIM. Dobra. Ogólnie ściągamy całą budowę. To możemy na bok odłożyć, tutaj damy klapkę, żeby można było te śrubki przetrzymać. Więc dobra. Ogólnie to mam tutaj jeszcze części do przetestowania, które mam z demontażu innego telefonu. To możemy sobie odłożyć, bo to nie możemy jakby sprawdzić, czy to działa. Po prostu to sobie jest. Dobra, mamy tutaj port ładowania, czytnik kart SIM. Tutaj mamy głośniczek. Trochę brudny w środku, przydałoby się wyczyścić. Dobra, tutaj mamy motorek wibracyjny. Ja go testowałem, on bardzo słabo chodzi, bardzo słabo. To możemy go sobie dać. O, i ten. Dobra, te trzy rzeczy musimy sobie przetestować na pewno. Dobra, i tutaj mamy te śrubki. Dobra, więc wyciągamy sobie śrubokręt Torx 6. O, elegancko też T6. Zgadza się. Dobra. Cyk. I rozkręcamy. Dobra. Myślę również, że będziemy skłonni wymienić śrubki, ponieważ te są mocno zajechane. Ja chcę, aby ten telefon zachował się w dobrym stanie. Więc sobie wymienimy śrubki na prawie nowe. Mam tutaj, zakupiłem. Tylko ostrożnie, aby tak śrubokręta za bardzo tak nie katować, bo on się tak jakby może zacząć ścierać. Cyk. Śrubka po śrubce.
O, ta śruba właśnie jest tak zajechana, że nawet tutaj się już nie dokręci nam. Ale ważne, że cało się trzyma. Tutaj też mamy. Dobra. Kiedy już zdjęliśmy, możemy wziąć coś do podwadzania, aby niczego nie zepsuć. I tutaj, w tym miejscu musimy delikatnie dotknąć to. Cyk. Jest tutaj ten. O! I wychodzi razem z płytą główną. O, przykleiło się trochę. To nie jest dobry znak. Dobra, weźmiemy coś do czyszczenia. Ten ekran raczej przeczyścimy. Dobra, to od razu wszystko sobie przetestujemy. Dobra, tutaj mamy te części. Ja mam delikatny problem w tym egzemplarzu z czytnikiem kart SIM. Patrzcie, on jest mega tutaj ten już starty. To myślę, że to jest właśnie powód. O, patrzcie, ten jest taki mocno wypolerowany. To takie, no, jakby mniej wypolerowane, to znaczy, że ten jest nowszy. Dobra, to tutaj możemy sobie dać. O, na baterii będzie tam za kadrem. Cyk. Port ładowania też przetestujemy. Tutaj bardzo dużo jest taki osad delikatny, mogę tak to stwierdzić. Ostrożnie, aby niczego. O, cyk. No i to jest właśnie osad na tym mikrofonie jest. Więc nie wiem, spróbujemy może to wyjąć, ten mikro. I on tam siedzi tak sztywno. Normalnie patrzcie. Normalnie to da radę to wyciągnąć tak z większym luzem. A teraz akurat to tutaj szczelnie siedzi. No tutaj się w ogóle nie da. Co tu się stało? Kurde.
Tutaj jest głośniczek, który tutaj był stokowo. To tak bardziej górą się działo, nie? O! Wszedł. Tutaj musimy spasować dobrze. Cyk. Dobra. Więc mamy tutaj wszystko zrobione. To już zostało przetestowane. To działa. Więc możemy sobie to tu odłożyć, a ten sobie właśnie tu odłożymy, bo ten źle działa. A wszystko sobie tutaj elegancko ten damy, cyk. Dociskamy płytę główną. Ekranik też. Cyk. No i bierzemy może nowe śruby, zaczniemy testować, co? Czy się w ogóle będą chciały wkręcić? Musimy tu głównie, patrzcie, będzie tutaj jedna na ekran. Śrubka. Cyk. Tu będzie jedna na pewno na ekran. To nie ta strona. I tu jedna. Nie, bo to nie siedzi. Tu jedna, aby się wszystko spasowało. No dobra. O! Działa ten czytnik, ale trochę szwankowo na początku.
Działa czytnik. Testujemy teraz głośnik. <clears throat> Trochę przyciśmy, bo już są bardzo późne godziny. No, coś tak niechętnie. Coś tak niechętnie. No dobrze gra. Czytnik SIM kart jest naprawdę tutaj jednak. Ten czytnik kart SIM nie działa za dobrze. Wyjmujemy sobie kartę SIM. Więc dobra, to nie działa. I ostrożnie, o ja, to ten sztywno naprawdę chodzą te. Bo tu to jest naprawdę dużo brudu. No, całkiem sporo. Dobra, głośnik działa dobrze. Czytnik SIM nie. Aha. Czytnik SIM damy sobie ten sam. I ważna rzecz, zapomniałem przetestować, czy się ładuje. Ja nie mogę. Ułomny. Ten głośniczek trochę słabiej gra niż ten, bo ten był czyszczony. Tamten zostanie przeczyszczony i potem go jeszcze przetestuję. Dobra, cyk. Tutaj.
Możemy go sobie na szybko zmontować. Zobaczymy, jak będzie działał chociaż ten port ładowania. Dobra, czy będzie ładował baterię? Zobaczymy. Ładuje. Ładuje to nawet dobrze. Jakby możemy sobie to zostawić tak na serio. Albo nie. Właśnie te części to są właśnie takie dodatkowe, jakby nie będę używał. Dobra, czyli ten element działa. Wkładamy go sobie tutaj. Bierzemy śrubki. Zamieniamy to. Wszystko jest to, co było. Dobra. Dobra, to możemy zacząć skręcać, widzowie. Kolejny długi odcinek na konto.
Dobra, to jest taka bardzo ładna śrubeczka. Dobra, jest zmontowany. Ja mogę. Łom na te przejściówki od kart SIM. Po prostu włożę to tak. No jest git. Telefon możemy włączyć. Więc dobra. Części działają. Jest git. Dobra, widzę. W tym odcinku to koniec. Ja się z wami żegnam. Pa.